To, co się dzieje aktualnie teraz, tu mamy 1 październik 2025 roku. Chodzi głównie o tą sytuację teraz, te ruchy, jakie mają miejsce. No, chodzi o Amerykanów, chodzi o Stany Zjednoczone. Tu powiem Wam, bo jest bardzo fajne tutaj, bardzo fajna stronka na fejsie. Monitor konfliktów się nazywa. Tu facet fajnie na bieżąco pokazuje, przekazuje informacje po prostu takie geopolityczne, ale też w stosunku do aktualnie dziejących się konfliktów. Troszkę tutaj go zareklamuję, bo ciekawe informacje podaję. Na przykład 14 godzin temu amerykańskie tankowce powietrzne zostały przerzucone do Europy, tu wraz z licznymi myśliwcami skierowały się na Bliski Wschód. No i taki scenariusz miał miejsce, nie pamiętam kiedy to było, ale w czerwcu tego roku, przed tą wojną 12-dniową między Izraelem a Iranem, tak? I tutaj sytuacja się ponownie, bo to są tankowce, kupę tankowców. Widać na zdjęciach satelitarnych, że te tankowce były przerzucane. Transportowane są w okolice właśnie tutaj Hiszpania, tu okolice Dubaju też. I dziś na przykład też cieśninę gibraltarską przekroczył właśnie, już wydaje mi się na tą chwilę obecną, największy amerykański lotniskowiec, który zasilany jest dwoma reaktorami atomowymi, co oznacza, że no jeden reaktor atomowy <clears throat> na pokładzie tego lotniskowca USS Gerald, on jest w stanie no, bez tankowania może pływać do 90 samolotów na pokładzie myśliwców najnowszej generacji. Taki krokodyl technologiczny, mówię na ten lotniskowiec. On przekroczył cieśninę gibraltarską, kieruje się według informacji na Majorkę właśnie, to jest właśnie Majorka, należy do Hiszpanii. Ale to też tak nie do końca, bo uważam, że to jest bardziej, rozpoczęło się lokowanie sił. Amerykanie z Izraelem dogadali się w ONZ, tak? Od 2 dni temu, 3 dni temu jakoś po ponad 10 latach wyszły szeroko zakrojone sankcje gospodarcze po 10 latach zostały nałożone na Iran, pomimo tego, że w Iranie aktualnie <clears throat> sytuacja gospodarcza jest bardzo trudna, bardzo chwiejna. Tu zaraz sprawdzimy Irańska waluta. Jakie są notowania? Z tego co pamiętam, to bardzo nisko. Bardzo nisko aktualnie. Tak, to są dinary, rial inaczej. No bardzo słabo, bardzo słabo to stoi. A mimo to Izrael wpłynął na Stany Zjednoczone przy spotkaniu w ONZ, przy głosowaniu nad sankcjami, które zostały przegłosowane i tak jak tu wcześniej wspomniałem, one weszły w życie. Chodzi o, uważam, o osłabienie w pierwszej kolejności jeszcze bardziej gospodarki irańskiej i przygotowanie się do ewentualnego ataku. Czy dojdzie do tego ataku? Ja właśnie chcę tutaj to sprawdzić, bo pamiętam 2-3 lata temu, jakieś 2-3 lata wstecz, bardzo gęsto, często właśnie tutaj karty mi pokazywały, że to nie uwaga, to nie wojna na Ukrainie jakby jest tutaj tym głównym takim źródłem, tak? Gdzie oczy są całego świata, tylko ja ujrzałem Bliski Wschód i tak zacząłem się zastanawiać, co jest, nie? Co jest grane, <clears throat> o co chodzi. I to tam tak naprawdę już rozpętało się piekło, ale to jest jakby zapowiedź tego, jeśli faktycznie, tak jak widziałem, a widziałem to, że dojdzie do pełnoskalowej wojny z Iranem, no to już możemy domniemywać, <clears throat> że jesteśmy, że rozpoczęła się stricto, może nie tak oficjalnie ogłoszona, tak, przynajmniej wobec w mediach, ale mamy początek trzeciej wojny światowej, bo Iran to jest jedyne niepodległe, fundamentalne państwo islamskie i wszystkie inne te ościenne kraje, nawet te afrykańskie, one jakby są podpięte pod Iran, tak? Są zależne również od gospodarki irańskiej. Wiadomo, ropa to takie czarne złoto, gdzie to ropa ma większą wartość od złota w obecnych czasach i już x trochę czasu do tyłu. I jeśli faktycznie rozpęta się, rozpocznie pełnoskalowa wojna, to nie będzie już wojna 12-dniowa, tylko to będzie wojna na wyniszczenie. To będzie źle. Będzie bardzo źle, bo uważam inne te irańskie ościenne kraje typu Afganistan, Pakistan, być może nawet Indie, chociaż nie do końca, bo Indie tutaj bardziej trzymają Trochę mają tą podzieloną stronę. No ale te inne te kraje, to one będą się jednoczyć z Iranem, a Iran tak naprawdę nie jest mały. Możecie sobie na przykład tutaj sprawdzić nawet <clears throat> na mapach w internecie, tak? Wielkość państwa Izrael, a wielkość Iranu. To się nawet nie ma, to jest jak, nie wiem, Izrael to Dawid, a Iran to Goliat, nie? Tak więc <clears throat> Izrael sam ogólnie, on nie wygra tej wojny z Iranem, gdy ją rozpocznie, a to oznacza podpięcie, wejście państw typu Stany Zjednoczone. Nie wiem, czy jakie jest stanowisko aktualne Wielkiej Brytanii. No i o co chodzi? Tu wrócę do początku. Te ruchy właśnie, na przykład teraz <clears throat> ten najnowocześniejszy lotniskowiec świata, który przez 2 lata może bez tankowania paliwa pływać, przebywać na oceanach, na morzach, <clears throat> z flotą myśliwców <clears throat> najnowszej generacji, typu F-35A i innych. <clears throat> A wiem to, bo poniekąd stricte się również tym interesuję. Im większa wiedza, tym większe zrozumienie też w stosunku do kart, jakie rozkładam, w stosunku do sytuacji geopolitycznej. To <clears throat> te zainteresowania moje to też tutaj dużo, dużo wiecie, kładą tutaj ten nacisk, że mam większą jasność po prostu, zrozumienie. Tylko że nie pozwalam sobie się odklejać. Nie pozwalam sobie się odklejać. Tutaj też taka trochę pineska. <clears throat> Nie pozwalam sobie się odklejać od tego, co się dzieje. Tyle, że tym <clears throat> razem czuję duży niepokój. Duży, duży niepokój w związku z tym, czy faktycznie, <clears throat> czy dojdzie do tego uderzenia na Iran. Część mnie, ja czuję, <clears throat> część mnie to taka może intuicja, ezoteryka, jeśli chodzi o te zdolności, uważa, że tak, że <clears throat> ta wojna z Iranem jest nieunikniona, że ona nastąpi, ale druga część mnie jakby nie dopuszcza tego. I tu we mnie się rodzi taki trochę taki konflikt, taki rozłam, bo ja tak naprawdę, ta część ludzka bardziej moja, nie chcę. Nie chcę przede wszystkim, żeby ona się rozpętała, bo to już będzie jednoznacznie wstęp do pełnoskalowej trzeciej wojny światowej. Chiny prawdopodobnie również też wykorzystałyby ten moment, gdy nastąpi, jeśli nastąpi. Widzicie, tu mam taką podzieloną, bo mówię jeśli, gdy, To <clears throat> Chiny poszłyby po prostu wtedy swoją drogą. Nikt nie miałby czasu żaden z tych krajów tak naprawdę zająć się Chinami, jeśli Chiny wtedy by przeprowadziły uderzenie na Tajwan. I mamy. W ogóle też taka ciekawostka, tutaj wplotę też taka ciekawostka. W roku 2018 jeszcze ta AI, sztuczna inteligencja, jaka teraz aktualnie jest powszechnie dostępna dla każdego z nas, tak? Ona już była używana przez wojsko, przez wojskowych, przez systemy wojskowe. I tutaj w 2018 roku, może nawet znajdę, przeprowadzona została symulacja. Zaraz będziemy wiedzieć. Zaraz będziemy wiedzieć. Ja sobie muszę to tutaj trochę odświeżyć, bo to było symulacja. Tak. <clears throat> Została przeprowadzona. O, właśnie. To jest tutaj to. To nie był 2018, a to był rok 2019. I Trzecia wojna światowa według naukowców z Princeton. Z Princeton to oczywiście Stany Zjednoczone, tak? Plan A. Tak nazywa się symulacja nuklearnego wzajemnego unicestwienia się przez Stany Zjednoczone i Rosję, przedstawiona niedawno w sieci przez grupę badaczy z Uniwersytetu Princeton w New Jersey. Wizja ta ma być ostrzeżeniem przed katastrofami i konsekwencjami ewentualnego konfliktu między mocarstwami w obliczu coraz bardziej kwestionowanych ograniczeń w rozprzestrzenianiu broni jądrowej. Teraz tu wplotę od siebie, to tak, to właśnie się dzieje, bo Iran ma uran wzbogacony do 60%. By wyprodukować około 5 do 15, od 5 do 15 bomb atomowych brakuje 6 albo 9% do wzbogacenia, czyli praktycznie mają gdzieś te 95% już osiągnięte celu. Teraz, biorąc pod uwagę też tą sytuację, to, że Rosja sobie już działa na black market, na czarnym rynku, myślę, że może to mieć miejsce i to straszenie, że tak, Iran będzie posiadał broń jądrową, to zaraz jej użyje, to nie do końca, nie wydaje mi się.
Bo z tym użyciem to byłaby krótka piłka, to już byśmy mieli taką totalnie to byłaby wymiana ciosów, jeśli chodzi o uderzenia nuklearne. No ale <clears throat> wracając też tutaj do tego, że tutaj ten scenariusz zakłada, co on zakłada tutaj właśnie? Tak czytam ten artykuł, zwracam uwagę, ale nie. Tu miałem bardziej taki profesjonalny, bardziej taki mocniejszy. Tak. Nie, tutaj akurat, <clears throat> tutaj tego, bynajmniej. Z tego co pamiętam wam powiem, jak ten system, co ten system określił? Ten system określił, że to wtedy jeszcze było przed wybuchem pełnoskalowej wojny na Ukrainie. Tu już nie mieszajmy głową zupy i nie podpinajmy tam, że Donbas i tak dalej, bo tu bardziej było przy granicy. <clears throat> Na wschodzie Rosji to nie była wojna taka ostrzeliwanie Ukrainy na pełną skalę. Tu tutaj ci, co szukają wrażeń, to niech ich nie szukają, bo ich nie znajdą na pewno tu u mnie na kanale. To powiem Wam, że właśnie ta symulacja, sztuczna inteligencja określiła, że od czego miałaby się zacząć ta trzecia wojna światowa. Już tak logicznie, pełnoskalowo. Wpierw Rosja atakuje Ukrainę. Zaatakowała, tak? A to mówię, to było na parę lat przed. Co później? Kolejna rzecz, jaka dochodzi. Wojna, Chiny atakują Tajwan. I trzeci punkt programu, czyli ten, który aktualnie w 95%, też w 95% jest możliwy do wypełnienia, do spełnienia, to wojna Iranu z Izraelem, no stricto. I wtedy ta równowaga, ta chwiejność gospodarcza, ona staje się zachwiana. Nie wiem, tutaj też prognozując na tą... No i ten system bynajmniej dobrze określił, bardzo dobrze określił, wziął pod uwagę wiele, wiele ruchów, działań politycznych, również z zakresu 10 bodajże, czy 20 lat wstecz w stosunkach międzynarodowych. To nie tylko, że brał ten system pod uwagę, które z tych państw, ile tam posiada na przykład militarnie, ile samolotów, czołgów, wojsk ogólnie, tylko on wziął w pełnej skali, w pełnym zakresie. Też chodziło o stosunki, o relacje.
No i mamy to, że to, co określił ten system, to ma coraz bardziej tutaj rację bytu, coraz bliższe jest wypełnienia, zrealizowania. Tutaj ta wojna, że Polska, to jest straszenie. Też tak od siebie powiem, ja krótko jakbym normalnie kopa w dupę bym zasadził, kurde, bo tutaj tak powiem po ludzku, jak zwykły Kowalski, tym osobom, które skupiają się na tym, na czym nie powinni, a przede wszystkim nie skupiają się na własnym życiu. Oczywiście sam tu nagrywam sporo ostatnio programów, ale mam ku temu cel i wiem, co mówię, robiąc to, a nie, że włączam nagrywanie i o kurde, i wymyślam, jakby biorę z kapelusza. To tak nie działa. No, ale skupmy się teraz tutaj. Chciałem po prostu sprawdzić, czy faktycznie jak to, czy dojdzie do tej wojny, czy nie dojdzie. Ja liczę na to, że nie dojdzie. Zobaczymy, co nam karty powiedzą. Zobaczymy, co nam karty powiedzą. Dzisiaj w nocy też powiem wam, miałem sen. Śniło mi się, że właśnie byłem na pokładzie amerykańskiego samolotu, który miał na pokładzie Izraelczyka. I stewardesa się mnie zapytała, czy mam paszport. Ja wyciągam paszport, a miałem izraelski. Ja myślę, że tu chodzi o przenośnie. I ten samolot był w drodze do Iranu, wyobraźcie sobie. Nie wiem, może to moja tak podświadomość reaguje teraz na to, co się dzieje. Tutaj też troszkę do tego, w stosunku do tego się dystansuję. Zobaczymy, co to będzie oznaczało. Czy faktycznie do końca tego roku, już patrząc też pod uwagę teraz co do tych dni, to tych ruchów amerykańskich wojsk, czy faktycznie. No, pierwsze karty informują, że bardziej tu chodzi o sytuację w Gazie, ale nie tylko. Aha. No i tak, już bez straszenia, ja naprawdę tutaj proszę, osoby, które nie reagują bardzo silnie emocjonalnie, panikują, to mój program teraz w tym momencie na off. Wyłączacie. Wyłączacie, nie ma was. Jak będę też tu od siebie, zanim wam odczytam, to jeśli do mnie będą nawet, będziecie do mnie na maile pisać, czy jakieś prywatne wiadomości, że się boicie i tak dalej, nie, ja was blokuję, usuwam, ja was nie chcę znać. Stawiam wam już teraz w tym momencie jasną granicę. Nie pozwolę sobie jej przekroczyć i tylko raz mówię, macie problemy psychologiczne, nie radzicie sobie sami ze sobą w obliczu tych informacji, wiadomości, jakich słuchacie, no to nie. Dla mnie, z mojej strony są drzwi zamknięte. I może wam się palić pod nogami, w głowach, możecie być wkurwieni jak szerszenie. Ja po prostu was wtedy usuwam, ja was nie znam. Tak samo będę usuwał, blokował będę wszelkie osoby tutaj na moim kanale, na YouTubie. To od razu mówię z góry, zaznaczam. Jak macie problem, nie radzicie sobie, do lekarza, lekarz wam pomoże. I tu skupmy się, o czym to, co się dzieje aktualnie, karty pokazują, to już pewne decyzje zostały podjęte, tylko my ich nie widzimy, tak mówi Tarot. Co do tej decyzji i ogólnie decyzyjności, mówi arkan kochankowie, zakochani. To wam nawet pokażę. Cyk. Nie wiem, jak to widać w tej kamerce śmiesznej. Tak, i chodzi o plan 21-punktowy bodajże w związku z Gazą. Chodzi o relokację Palestyńczyków na życzenie Izraela, które to życzenie mają pomóc wypełnić Stany Zjednoczone. Ja tu te Stany Zjednoczone to bardziej Trump. Ja bym na Trumpa strzelał. Ten nasz Trumpek to w ogóle powinien odstawić, myślę, narkotyki, bo na pewno coś jest na rzeczy. Widać takie też wystąpienia, to są odklejone dosłownie trochę. Jedno mówi, jest zaprzeczenie, później mówi zupełnie w inną stronę. Dzieje się, ja uważam, że on coś zażywa i to jest taki może ten, taki te kule śniegule może zażywa. Ale o co chodzi tu? Tu chodzi o stricto ustabilizowanie sytuacji w Gazie. To się uda, tak? Tam ataki zostaną po prostu przerwane. Tutaj jak jakieś głosy, to nie jestem sam w tym domu chwilowo. Co jeszcze tutaj można powiedzieć? To można powiedzieć, że wieża Boga i Arkan Świat obok siebie oraz koło fortuny, koło losu. Ja określam jako koło losu i może Wam pokażę układ kart, jak ktoś ma. Jak ktoś ma. Nie wiem, na ile to widać. Cyk. Dobra.
Jeśli miałaby się ta trzecia wojna światowa rozpocząć, ogólnie wojna między Izraelem a Iranem, to zobaczymy, co przyniosą najbliższe dni. Jak okres, dzisiaj mamy 1 października, to prognozuję już większa świadomość tego, czy wybuchnie wojna z Iranem, to nastąpi między 7 a 8 października lub po tych dniach. Tu jeszcze będą pewne sprawy dogadywane. <clears throat> Mamy też arkan taki jak umiarkowanie, jak równowagę. Tutaj też w ogóle karta równowaga, umiarkowanie to jest żywioł wody, ale to też karta anioła, czegoś, co się unosi nad tymi wodami. Widzicie, u mnie te obrazy, te wizje są inne. Świat to jest coś ponad tym światem, tak? To, że ataki będą przeprowadzone z powietrza i dojdzie do wymiany ciosów. Dojdzie do wymiany ciosów, wojna wybuchnie pod koniec roku lub na początku 2026. Sankcje gospodarcze, czyli koło fortuny, koło losu, nie zatrzyma, nie powstrzyma Iranu przed dążeniem do posiadania broni atomowej, broni nuklearnej. I to jest teraz tylko kwestia czasu, kiedy to nastąpi, a nastąpi na pewno, według kart, już mówię. To już mówię według kart, a wieża Boga i karta świat oznacza wojnę światową pełnoskalową, do której dołączy jeszcze jakiś trzeci gracz. Wątpię, by to były Chiny. To będzie jakiś gracz, państwo pochodzące z rejonu właśnie tutaj Bliskiego Wschodu. No to widzimy jednoznacznie, wrócimy do źródła problemu, mówi gwiazda. Wrócimy do źródła problemu, by go rozwiązać, a jedynym rozwiązaniem, to jest wieża Boga, jedynym rozwiązaniem będzie to. Widzicie? Ja nie będę już mówił, opisywał tej karty. Widzicie to. Dojdzie do uderzenia. Dużo, dużo zniszczeń jest widocznych. Pokój rozwiązany. Czy ta wojna się zakończy? Tak, ale może trwać bardzo długo. Może trwać bardzo długo, nawet mamy rok 2025. To tutaj, jeśli chodzi o okres czasu, jak długo miałaby trwać? No to mamy takie wejście piąty do 2030, 2032.
Jeśli teraz nic się nie wydarzy, oby się nic nie wydarzyło, oby nie doszło do żadnej wojny, to powiem Wam, że dopiero miałoby to nastąpić w przedziale tych lat. W roku 2030, najdalej w 2032 lub pomiędzy tymi latami. Ten czas tutaj też jest zmienny, bo wielokrotnie też tutaj w roku 2017 wykładałem karty na rok 2018 bodajże, a to tak naprawdę odkryłem i tu macie w playliście u mnie, w tym opisie, to dotyczyło tego roku, 2025, więc tutaj to jest niezależne. Te cyferki i te daty, one nie mają aż takiego kluczowego, uważam, znaczenia, co bardziej same informacje, jakie są przekazywane. Tak więc tu widać, sojusz, pokój zostaje zerwany. Wzbogacanie uranu, czyli dążenia do posiadania broni jądrowej idą całą parą. Tak więc tutaj ta sytuacja, pokój w Gazie, to jest wyciszenie tamtych działań, tego co się dzieje, na przykład w chwili obecnej dziś zapoznawałem się z informacjami, to było podane, że około 17-18 osób zginęło już dzisiaj, ponieważ Izrael po prostu ostrzelał rakietami po prostu największy szpital w Gazie. No i też dobra, pozytywna rzecz, 44 flotyle z jedzeniem humanitarne płyną z krajów europejskich różnych, w tym również z Polski, tam gdzie są rozlokowani uchodźcy, około miliona poza tym miastem Gaza. Tak więc tak to wygląda na tą chwilę aktualnie obecną. A co do wojny z Iranem, dojdzie do niej. Dojdzie do niej i oby jak najpóźniej miało dojść, by jeszcze ten świat miał czas, by się przygotować. Choć nie wierzę, to nastąpi nagle. To nie będą informacje poprzedzające, że przygotujcie się, ewakuujcie się. Nie. To będzie uderzenie przeprowadzone znienacka, w takim momencie, gdzie ludzie będą wyrwani ze spokojnego snu. Ja tutaj nic innego więcej w tym zakresie nie dostrzegam. A sytuacja w Gazie ma być ustabilizowana chwilowo. Dziękuję.